Piątek, piąteczek, piątunio, ale nie zatrzymujemy się, ponieważ mam dla Was nowy testnet, oficjalnie, co najważniejsze, potwierdzony. Tutaj na Twitterze B N B Chain mamy oficjalne info O P B N B testnet is live, tak więc my również ten testnet zrobimy. Zaczynajmy. Ale zanim zaczniemy, tradycyjnie chciałbym Was powitać na kanale Crypto Podróże, na którym głównie rozmawiamy o kryptowalutach, więc jeżeli jest to coś, co Cię interesuje, koniecznie kliknij subskrypcję oraz dzwoneczek, tak aby nie przegapić kolejnych nagrań w przyszłości. No i oczywiście pamiętaj, to nagranie to nie jest porada inwestycyjna, a ja nie jestem doradcą finansowym. Jak również pamiętaj o tym, że pod tym nagraniem znajdziesz linki do moich ulubionych giełd, ulubionych portfeli kryptowalutowych, więc możesz śmiało traktować to jako reklamę. Zaczynamy testnet. Tak jak wspomniałem, oficjalne info mamy na Twitterze B N B Chain. Tutaj mamy wszystko fajnie opisane, możecie sobie w wolnej chwili zobaczyć. Ja Wam przypnę w opisie link do tego tweeta również. O P B N B jest to kolejna warstwa druga, layer dwa i my sobie działania zaczniemy od mostu O P B N B. Klikamy sobie w tym miejscu, link macie do strony w opisie, otworzy Wam się kolejna strona i tutaj należy sobie podłączyć nasz portfel, którym będziemy wykonywać testy. Pamiętajcie, jeżeli jesteście osobami nowymi, portfel do airdropów, nie trzymamy na tym portfelu żadnych wartościowych kryptowalut, ok? Tylko takie, które potrzebne są ewentualnie do opłat fee, miejcie to na uwadze. No i klikamy Connect, MetaMask, łączymy się. Zmieniamy na Binance Smart Chain Testnet, no i już jesteśmy podłączeni. Jeżeli nie macie na waszym portfelu sieci Binance Smart Chain, no to wchodzimy sobie na Chainlist, wpisujemy tutaj B N B, zaznaczamy sobie w tym miejscu i powinna wyświetlić Wam się sieć Binance Smart Chain Testnet. Klikamy Add to MetaMask. No i oczywiście, jeżeli nie macie testowych tokenów, tak jak ja, tutaj na swoim portfelu, no to mamy dwie opcje. Pierwsza, wchodzimy na Discord, B N B Chain, link macie w opisie i tutaj musimy się oczywiście zweryfikować. Klikamy zakończ, zapoznajemy się z tym, ciach, wyślij i klikamy sobie w tym miejscu, żeby nam otworzyło kolejne zakładki. Teraz wchodzimy na testnet faucet i wpisujemy taką komendę. Enter i w tym miejscu wklejamy adres naszego portfela, którym będziemy wykonywać testy. Wklejamy go w tym miejscu i Enter. No i na naszym portfelu powinno pojawić się zero przecinek pięć B N B, oczywiście testowe. No i to jest pierwsza opcja pobrania sobie testowych tokenów B N B, czyli Discord, a druga jest to ta strona. No i tutaj oczywiście łączymy nasz portfel i pobieramy sobie takie testowe tokeny B N B. Klikamy Continue i mamy dwie opcje, albo podać tweeta dalej, czyli klikamy sobie tutaj, tweetnij, kopiujemy link do tweeta, wracamy w tym miejscu, wklejamy ten tweet i klikamy Claim my zero point dwadzieścia pięć B N B. Jeżeli Wam się nie uda, zobaczcie, mi wyskoczyła taka informacja, bo już pobierałem, to klikamy sobie No thanks, just send me taką ilość. No i tak naprawdę na Waszym portfelu powinny pojawić się tutaj te tokeny. Ja już mam zero przecinek pięć, tak więc mogę zacząć działać. Czyli wracamy sobie na tę stronę, na której byliśmy początkowo i przesyłamy sobie przykładowo zero przecinek jeden B N B tym mostem na sieć O P B N B. Ja sobie prześlę troszeczkę więcej, o tyle. Klikam depozyt, potwierdzam operację na portfelu i od razu chcę nadmienić, że potencjalny airdrop, który mógłby się tutaj wydarzyć, nie jest potwierdzony. Miejcie to na uwadze, testy, które tutaj wykonujemy, nie dają nam stuprocentowej gwarancji, że cokolwiek kiedykolwiek dostaniemy. Ok, robimy to spekulacyjnie. Jeszcze raz powtórzę, nie ma potwierdzonego airdropu, jeżeli chodzi o O P B N B. Ok, no i jak już to mamy, klikamy sobie następnie withdraw, klikamy switch to O P B N B Powinna Wam się automatycznie dodać ta sieć tak jak u mnie. Zobaczcie, klikamy Approve, Switch. No i jak te tokeny Wam tutaj dojdą, zobaczcie, pojawiły się u mnie bez problemu. Klikam w takim razie zero kropka jeden i taką ilość z powrotem przeniosę sobie tutaj na B N B Smart Chain Testnet Withdraw. Potwierdzam na portfelu. Powinna wyskoczyć Wam taka informacja, klikamy Approve. No i trzeba chwileczkę odczekać, aż tutaj nam się zmieni status. No i teraz przechodzimy sobie na tę stronę, łączymy nasz portfel, klikamy w tym miejscu, następnie N F T V C, wjeżdżamy na sam dół. Powinna wyświetlać Wam się taka sieć Z K Bridge on O P B N B. Klikamy sobie tutaj, klikamy Request, zmieniamy blockchain, mała opłata w B N B. No i teraz klikamy Z K Bridge N F T, wjeżdżamy troszeczkę w dół, klikamy Confirm Import, klikamy dalej Next, tutaj wybieramy sieć O P B N B, Next, Approve, no i Transfer. No i dalej klikamy sobie Claim, jak już ta operacja nam przejdzie i po czasie powinna wyskoczyć nam informacja Completed. No i jak już ten most mamy odhaczony, możemy wrócić na tę stronę i tutaj potwierdzić ten withdraw. Musimy zmienić sieć na testową, potwierdź. Dalej klikamy w tym miejscu, finalizujemy tę transakcję, potwierdzamy i zobaczcie, jeżeli nawet wyskoczył Wam taki, takie komunikaty, jak tutaj za chwilę u mnie się pojawi, czyli że coś poszło nie tak, o właśnie ten, to tym się też nie przejmujcie, bo jak chwileczkę odczekacie, to tutaj bez problemu ta transakcja Wam przejdzie. O, widzicie? Completed. Mimo tych komunikatów wszystko fajnie przychodzi, zarówno jeżeli chodzi o depozyt, ja tutaj zrobiłem aż cztery, zobaczcie, jest completed. I jeżeli chodzi o wypłaty, na razie jedna, ale również zrobię sobie przynajmniej cztery, żeby mieć więcej tych operacji tutaj porobionych. No i jak już to mamy, przechodzimy sobie tutaj na tę stronę i tu odbieramy co się da. Ja już mam większość odebrane, prawdopodobnie wy również, bo robiliśmy już nie jedną akcję na Z K Bridge. Natomiast zjedziemy sobie aż tutaj na sam dół praktycznie i poszukajcie O P B N B N F T Mint, jak również O P B N B N F T Cross Chain. Ok, to Wam od razu prawdopodobnie nie zaliczy, musicie poczekać, bo tutaj jest snapshot robiony co jakiś czas, dokładnie co czterdzieści osiem godzin, więc musimy po prostu sobie tutaj wrócić. Natomiast możemy zrobić już tweeta, czyli klikamy w tym miejscu, podajemy dalej, jeszcze zostawię serduszko, weryfikujemy. No a z tym, tak jak mówię, musimy poczekać do dwóch dni. Ważne, żeby to zrobić przed trzydziestym pierwszym lipca, czyli z czasu sporo, nawet jak coś Wam nie wyjdzie, jak coś nie rusza od razu, jak są jakieś błędy, to się tym nie denerwujcie, wróćcie za tydzień, za dwa i tak zdążycie to zrobić. Także na to już jestem przygotowany i jeszcze jedna, czyli chyba ta, o ile się nie mylę. Aha, to jest ten sam tweet, czyli tutaj tak naprawdę czekamy czterdzieści osiem godzin i tu również czas mamy do trzydziestego pierwszego lipca. Odbieramy oczywiście, każdy punkcik się tutaj liczy. I tak naprawdę to wszystko na dzisiaj. Był to prosty testnet. Jeszcze raz przypominam, nie jest to gwarantowany airdrop, nie jest to zapowiedziany airdrop. Robimy to testowo, bawimy się, a jeżeli w przyszłości coś z tego będzie, no to po prostu będziemy się cieszyć. Trzymajcie się, miłego weekendu. Hej!